W dzisiejszym odcinku Żyj Kolorowo porozmawiamy o makijażu kobiety dojrzałej. Naszym gościem jest pani Katarzyna Wrona-Bogacz, makijażystka, założycielka bloga Makeup Manufacture, która uczy dojrzałe kobiety tego, jak się malować. Dzień dobry, pani Kasiu.
Dzień dobry Pani Agnieszko, bardzo mi miło i dziękuję za zaproszenie.
Pani Kasiu, proszę nam powiedzieć, co jest najważniejsze w makijażu dojrzałych kobiet?
Wydaje mi się, że to, z czym kobiety mierzą się na co dzień i e, szczególnie w wieku dojrzałym, e, to jest to, że chciałyby wyglądać jednak troszkę młodziej, e, więc walczymy tutaj z wiekiem, prawda? Makijaż powinien być świeży, lekko rozświetlający, ale też nie za bardzo. E, Makijaż również powinien być podkreślający nasze atuty i delikatnie korygujący niedoskonałości. Tak naprawdę główną zasadą dla mnie jako makijażysty jest mniej znaczy więcej.
Hmm? Bo ten makijaż kobiet dojrzałych też obrósł bardzo wieloma mitami, że wielu rzeczy nie wolno, nie powinno się robić. Jakie są takie trzy najpopularniejsze mity, które możemy teraz obalić?
Trzy najpopularniejsze mity to chyba to, że w ogóle nie należy używać pudru w makijażu kobiety dojrzałej. Chyba przez jakiś czas było to bardzo mocno reklamowane, żeby unikać tego pudru. To nie jest prawda. Dobrze dobrany puder jest kluczowy w makijażu kobiety dojrzałej i faktycznie okazuje się, że jeżeli wybierzemy dobry produkt o dobrych właściwościach, to może zdziałać cuda. Kolejnym takim mitem dotyczącym kobiety dojrzałej, makijażu kobiety dojrzałej, jest również nakładanie perłowych cieni. Bardzo często powinnyśmy faktycznie tego unikać w wieku dojrzałym, robiąc makijaż sobie na co dzień, aczkolwiek jeśli kobieta dojrzała ma piękną, gładką powiekę i gdzieś tam te zagłębienia w skórze pojawiają się, ale nie w okolicy oczu, to jak najbardziej można zastosować sobie troszkę bardziej perłowy cień i dodać blasku e, całemu makijażowi.
Mhm. Mhm.
Kolejnym mitem makijażu kobiety dojrzałej jest również to, że często odmawiamy sobie różu. Ale jednak ten rozkoszny rumieniec odmładza nas, dodaje wigoru, energii i nawet jeżeli na policzkach pojawiają się naczynka albo zaczerwienienia, to wystarczy odrobina podkładu i faktycznie dobrze dobrany róż, który doda nam takiej świeżości w makijażu.
Mhm. To brzmi optymistycznie. Wiemy, że możemy zaszaleć, czy z cieniami, czy z różem. A czego tak naprawdę warto jednak unikać?
Myślę, że na pewno takim pierwszym błędem, który bardzo często popełniamy, to nakładanie za dużo produktów. I to w zasadzie dotyczy wszystkiego, od podkładu poprzez puder, bardzo często kreski wokół oczu czy cienie. Jednak Mniej, tak jak już wspominałam, zawsze znaczy więcej, w związku z czym jeżeli tego pudru będzie troszkę mniej i będzie dobrze dobrany, skóra zawsze będzie wyglądała na gładszą i będzie wyglądała po prostu bardziej promiennie. Dodatkowo unikałabym nakładania zbyt ciemnych pomadek. Wszystko to, co jest w makijażu kobiety dojrzałej korzystne, to jest jasne, rozświetlające, dodające nam takiej młodości.
A gdybym zapytała Panią o to, jakie kosmetyki powinny znaleźć się w kosmetyczce dojrzałej kobiety, która chce się malować, chce to robić w sposób naturalny i tak, żeby podkreślić swoją urodę.
To, co jest dla nas najważniejsze podczas i pielęgnacji, i makijażu skóry dojrzałej, to nawilżenie. Wszystkie produkty, które znajdą się w kosmetyczce kobiety dojrzałej, powinny zawierać składniki pielęgnujące i nawilżające i oczywiście filtr przeciwsłoneczny. Filtr przeciwsłoneczny to jest również coś, co znajduje się w nowoczesnych podkładach i no, standardowa zasada, nie wychodzimy z domu bez filtra. Więc to na pewno powinno znaleźć się w kosmetyczce kobiety dojrzałej. Dodatkowo postawiłabym co jakiś czas na dobrze wytuszowane rzęsy, podkreślony kącik oka kępkami rzęs i e, przede wszystkim dobro, dobrze dobraną konturówkę do brwi. Dobrze dobrana konturówka do brwi może naprawdę wiele zdziałać w naszym makijażu, bo jak wiemy, brwi to oprawa oczu. Jak rama dla obrazu, tak brwi dla naszej twarzy. W związku z czym ładnie podkreślone brwi naprawdę potrafią dodać charakteru w makijażu i szczególnie u kobiet dojrzałych, u których już te brwi z wiekiem jednak bardzo często zdarza się, że robią się coraz rzadsze.
Mhm. A czy Pani, pracując na planach zdjęciowych i, i będąc cały czas na bieżąco z tymi trendami w świecie makijażu, może nam powiedzieć, jakie są takie trendy, czy są w ogóle trendy w makijażu kobiet dojrzałych?
Wydaje mi się, że trendy w makijażu kobiet dojrzałych um, nie odstają zbytnio od tych klasycznych trendów, które mamy aktualnie i które bardzo często powtarzają się co sezon.
Mhm.
Oczywiście takie trendy makijażowe dyktuje nam świat mody, dyktują nam Fashion Weeki, które odbywają się na całym świecie. I nieprzemiennie takim trendem, który pojawia się co sezon, jest świeża skóra, tak zwany make-up no make-up, który zawsze dobrze wygląda. Inteligentna korekta, czyli nakładanie korektora pod oczy, kiedy mamy cienie pod oczami, nakładanie rozświetlającej pomadki, jeśli chcemy odrobinę powiększyć usta i nie przesadzanie z tym makijażem. Dodatkowo w ostatnich latach coraz bardziej modny robi się trend makijażu kolorowego i wcale nie jest tak, że kobiety dojrzałe powinny odmawiać sobie tych kolorów.
Mhm.
Jak najbardziej. Żyjmy kolorowo, prawda? W związku z czym, jeżeli dobieramy cienie do tęczówki oka, można troszkę zaszaleć i zrobić to na popularnej zasadzie kontrastu, znanej wśród wizażystów, czyli chodzi również o to, że jeżeli mamy na przykład błękitną tęczówkę oka, warto byłoby może gdzieś w kąciku nałożyć ciepły brąz lub bardziej szalony kolor, lekko pomarańczowy. Zawsze to sprawi, że nasze oko będzie wydawało się jaśniejsze, a nasz, nasz wzrok i nasze spojrzenie będzie takie bardziej błyszczące i młodzieńcze.
Bardzo dziękujemy. To było bardzo dużo cennych wskazówek, ale żeby pokazać Wam praktycznie, jak przygotować taki makijaż dla dojrzałej kobiety, w kolejnym odcinku pani Katarzyna wykona dla nas makijaż na modelce. Bądźcie z nami, do zobaczenia.